Cześć, z tej strony crawcu kropka pl, a to kolejny odcinek w świecie modów. W tym odcinku prze- pokażę wam mod, shelf mod od Risugami, jeśli się nie mylę. Więc ten mod dodaje y, półki. Mamy cztery rodzaje. Z desek, y, z stone'a, czyli z kamienia, z cegieł i obsydianu. Więc tak, co właściwie to dają półki? Gdy naklikniemy prawym przyciskiem na nie, możemy na przykład sobie położyć zbroję lub miecz. Nie, na przykład tak, tak, tak. I jak ułożymy, tak nam się ustawią, ustawią, ustawią a, rzeczy. Na przykład tutaj, nie wiem, miecz damy tu, to będzie w lewym narożniku dolnym. Dobra, więc przejdźmy do craftingu. Yy, zrobi się go w ten oto sposób. Półki. Możemy zrobić taki, taki, znaczy, aha, jaki fail. Nie wziąłem ten stone. Ten powinienem wziąć, ale wziąłem ten, co się rozwali. No, pokażę wam, jaki wziąłem. Czy ten, znaczy nie da się pokazać, ale ten, o, widzieliście, taki silverfish. Potem wyskakuje. Dobra. I jeszcze jeden, czyli ze stone'a. Okej. Dobra, więc to na tyle w tym odcinku. I jest jeszcze jedna taka zmiana, yy, że nie będzie, yy, gdzie to jest? Jeszcze z tego, z obsydianu. Że nie będę wrzucał linków do modów, yy, po, tylko sami sobie znajdziecie. Bo po co bym miał wrzucać, a na przykład bym miał już czterdzieści odcinków, a tu nagle by był update, to bym musiał wszystkie szukać. A tak to sobie wpiszecie, jeśli wam się mod spodoba, to sobie wpiszecie na Google i wam zawsze wyskoczy. Więc to na tyle w tym odcinku, więc do usłyszenia, cześć.